Było dostać, kiedy tą wizę dostałam już, chciałam mu zrobić.
Pani, oto dar.
Co to jest?
To czekolada. Ludzie to piją.
Czekolada na stoku. O, jeszcze tylko wymienię kasę i ferie.
Zapomnij, kantor jest już zamknięty.
Chyba twój. Ja mam kantor w telefonie. O, i dobry kurs mają.
Zazdro.
To wpadnij do mojego banku.
Może?
W PKO Banku Polskim twoje potrzeby są na pierwszym planie i pieniądze wymieniasz gdzie chcesz i kiedy chcesz.
Idealne pachy? Nie istnieją. Każde są piękne w swoim rodzaju. Wybierz nowy Dove Advanced Care, naszą najdelikatniejszą formułę. Teraz o dłuższym działaniu i ochronie. Wybierz nowy Dove Advanced Care.
Pani Magdo, czym zaskoczył panią Plus? Wydałam niewiele na super smartfon i okazało się, że odzyskałam aż 1000 zł i to w gotówce, z bankomatu.
Taka sytuacja. Kup wybrany smartfon Samsung na raty 0% i odbierz nawet 1000 zł z bankomatu. Plus.
Ból nie pozwala ci w pełni cieszyć się życiem. Wypróbuj Voltaren Max. Jego unikalna formuła sprawia, że przenika on głęboko do tkanek, precyzyjnie trafia w źródło bólu, żeby szybko uderzyć w stan zapalny i zwalczyć ból z maksymalną siłą. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania i tylko wtedy, gdy jest to konieczne. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą. Voltaren Max. Radość z ruchu.
Sponsorem programu jest producent karmy dla psów i kotów Dolina Noteci.
Na program zaprasza jego sponsor T-Mobile, dostawca światłowodu i telewizji dla domu.
Sponsorem programu jest właściciel portalu nieruchomości online.pl z ogłoszeniami mieszkań, domów i działek www.nieruchomościonline.pl.
Tomasz Wasilewski, dobry wieczór Państwu. Sam środek zimy, czyli koniec stycznia i początek lutego, tym razem będą wyglądać zupełnie jak przedwiośnie. Zamiast minus 10 stopni będzie plus 10 stopni i ta niezwykle ciepła jak na tę porę roku pogoda zostanie z nami dłużej niż kilka dni. Sytuacja jest taka, rozrasta się potężny wyż nad Europą Południowo-Wschodnią. Jego centrum będzie jutro na granicy Białorusi z Ukrainą i ten wyż będzie wpływać na pogodę w wielu krajach. On jest wielki, ciągnie się od Morza Śródziemnego aż właśnie na wschód kontynentu. Ten wyż zapewni nam coraz bardziej suche i jednocześnie ciepłe powietrze, stąd taka przedwiosenna pogoda tuż po weekendzie. A chmury z opadami będą jutro na przykład nad Wyspami Brytyjskimi, także nad Portugalią będzie front atmosferyczny, no i tu zapowiadamy deszcz. Tymczasem do nas będzie płynąć coraz bardziej suche i ciepłe powietrze, które ten wyż ściągnie z południa i południowego zachodu. Ten duży strumień ciepłego powietrza wbije się do centrum Europy i popłynie jeszcze dalej, nawet do południowej Finlandii. Tyle o sytuacji nad Europą, teraz prognoza dla Polski.
Wieczorem i w nocy coraz więcej pogodnego nieba nad naszym krajem. Lokalnie mogą utworzyć się zamglenia i mgły, zwłaszcza na południu, na wschodzie i w centrum. Padać nie będzie. 0 stopni ma być w Szczecinie, poza tym lekki mróz, na przykład minus 2 stopnie w Poznaniu, taka sama temperatura w Łodzi i minus 4 stopnie w Katowicach oraz w Krakowie. Jutro rano gdzieniegdzie mgły, ale gdy ustąpią, będzie ładny, pogodny dzień. Dawno tak nie było, żeby w całej Polsce się rozpogadzało i były przejaśnienia i nigdzie nie zapowiadamy opadów deszczu. Więc poniedziałek pod tym względem będzie wyjątkowy. No i temperatura zupełnie niezimowa, plus 10 stopni we Wrocławiu. 7 stopni będzie w Poznaniu, 6 prognozujemy dla Łodzi oraz dla Warszawy, a 3 stopnie mają być na wschodzie, od Lublina po Białystok i Suwałki. Ciśnienie w miarę stabilne, 1024 hektopaskale w Warszawie. A najnowsza 16-dniowa prognoza temperatury jest już teraz w internecie na www.tvnmeteo.pl. A my sprawdzamy, co będzie działo się po poniedziałku. We wtorek jeszcze cieplej, nawet 11 stopni na Dolnym Śląsku i wszędzie pogodniej, bez opadów. W środę mała zmiana, to znaczy na północy i w centrum może się chmurzyć, ale nie będzie padać. Na południu nadal pogodnie i plus 10 stopni. Druga połowa tygodnia będzie nieco inna, to znaczy nadal ciepła z temperaturą do 10 stopni, ale możemy spodziewać się przelotnych opadów deszczu. W czwartek wszędzie, a w piątek wszędzie z wyjątkiem Dolnego Śląska. W tym tygodniu sprawdzalność prognozy pogody w TVN wyniosła temperatura 90%, opady 82%. Następna prognoza pogody w TVN jutro za 15 ósma wieczorem. Dziękuję Państwu. Do widzenia.
Sponsorem programu był właściciel portalu nieruchomości online.pl z ogłoszeniami mieszkań, domów i działek www.nieruchomościonline.pl.
Sponsorem programu był producent karmy dla psów i kotów Dolina Noteci.
Na program zaprosił jego sponsor T-Mobile, dostawca światłowodu i telewizji dla domu.
Awaria elektrowni w Czarnobylu. Promieniowanie wynosi tylko 3,6. Towarzysze, teraz mamy szansę zabłysnąć. To tyle co zwykłe prześwietlenie. Dość. Głośny serial HBO. Czas zacząć mówić prawdę. Prawdy nie ma.
Czarnobyl. Kolejny odcinek dziś o 20:15 w TVN.
Ja nie jestem satanistą.
Może go coś opętało.
Ale skąd Ziętar wiedział, że szukamy Bartka?
Kłopoty to była jej specjalność. Siostra Monika zajmowała się kłopotami innych ludzi.
Rozwalimy tę zmowę milczenia. Ty wiesz, że ty konfliktowa jesteś. Ciasta zjedz.
Lipowo, Zmowa Milczenia. Nowy odcinek jutro o 21:35 w TVN.
Co dziś oglądamy?
A co tu leci?
Kuchenne rewolucje na śniadanie, obiad i kolację. Hotel Paradise w słonecznym klimacie przez cały dzień. Kuba Wojewódzki, co wieczór bez tabu.
Chodź, bo już leci.
Kultowe seriale TVN, a wśród nich Brzydula i cały dzień jej sercowych rozterek. Dostępne już teraz. 15 kanałów TVN nowej generacji. Dla wszystkich w playerze.
I love it when people say that something's impossible. I see that as a challenge.
Renault Espace E-Tech Full Hybrid. Już od 1599 zł netto miesięcznie.
Miewam dni, gdy trefne karty
ktoś rozdaje mi, chce mi mówić, jak mam tańczyć dziś.
Wierz mi, taniec ma wiele znaczeń. Nie oceniaj mnie, bo...
Hejt nie może sterować twoim życiem, dlatego Unika Ubezpieczenia powołała fundację, żeby wspierać walkę z hejtem. Sprawdź na fundacjaunika.pl.
Tego się obawiałem. Nie korzysta pan z Infaktu. Panie Radku, prowadzi pan działalność gospodarczą, warto, wie pan, zadbać.
Ale dbam, jem sałatę, wiosłuję. Widzi pan te barki?
O firmę zadbać. Faktury pan wystawia?
Jeszcze jak.
To od dzisiaj 2 razy dziennie będzie pan wystawiał faktury w Infakcie. I do tego jeszcze osłonowo, żeby panu te fakturki nie zaszkodziły, to zapiszę księgowego z Infaktu.
A wyraźnie doktor napisał?
Wyraźnie. Załóż firmę i zleć księgowość na infakt.pl.
O! Krakowska.
No ale jaka? Sucha. Z szynki. Od prawdziwych masaży.
Od nas?
Nie. Od mistrzów masarstwa.
Wielka loteria! Smakuj wygranej na okrągło. Olewnik. Jedzenie ma znaczenie.
Moje wnuki zawsze wiedzą, jak mnie uszczęśliwić.
Jestem Marek i przez 30 lat byłem inżynierem w największej polskiej firmie paliwowej. Moja żona żartowała, że nasze życie ma piękny zapach paliwa. Byłem szczęśliwy, ale wiedziałem, że nasza firma ma większy potencjał. I miałem rację. Orlen to dzisiaj międzynarodowy koncern. Lubisz te stacje? Jest ich coraz więcej. Orlen to także 7 rafinerii oraz flota gazowców, dzięki którym gaz trafia do naszych domów. Produkuje energię z wiatru i ze słońca, a już wkrótce także z atomu. Orlen wytwarza też nawozy dla polskich rolników. Bez zaangażowania Orlenu trudno sobie wyobrazić polski sport czy kulturę. To naprawdę wielka sprawa. Jestem dumny, że jestem częścią tej historii. Zresztą nie tylko ja. Orlen dla Polski.
Poznajcie Colostrum Genactive. 250 bioaktywnych składników, przyjazne formy podania i smak, które polubi Twoje dziecko. Teraz z czarną porzeczką i cynkiem na odporność. Colostrum Genactive. Super substancja dla całej rodziny.
Z okazji wolnej chaty. Z okazji poznania pewnego słodziaka. Z okazji tego, że weszło i że zawsze jest blisko. Twoja paczka. I z okazji, że znów Crunchips gra z WOŚP. Od Lorenz.
Sprawdzanie się sprawdza. I BIK się sprawdza, zanim weźmiesz kredyt. Żeby uniknąć niespodzianek. Ta pani nie sprawdziła, że ma zaległości i nie zrealizuje swoich planów. W raporcie BIK sprawdzisz, czy wszystko spłacasz na czas, jaką masz ocenę punktową i czy nikt nie wziął na ciebie kredytu. Bank też sprawdzi twój BIK, zanim podejmie decyzję. Raport BIK się sprawdza. Ty też sprawdź na bik.pl, na jaki kredyt możesz liczyć.
Czyli chcesz zostać mistrzem szynki?
Bo ja to tak zawsze, tylko szynka i szynka. Wow, eksportowa szynką roku.
Tak, eksportowa Krakusa ze słynnego mięsa od lokalnych hodowców. Wolno gotowana, idealnie soczysta, delikatna.
Mistrzostwo.
Krakus, mistrz szynki. Spróbuj też szynki od szwagra, tradycyjnie wędzona. 100% szynki w szynce.
Ostry ból gardła? Weź Inaldin Gardło Max. Potrójna moc w walce z bólem gardła. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Zwróć uwagę na przeciwwskazania. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Zapraszam do Radia Z. Tu się dzieje. Budzimy, bawimy, a przede wszystkim gramy.
Lubię tak jak ty, lubię tak jak ty, lubię tak jak ty, słuchać Radia Z.
Włącz Radio Z.
Stara czy nowa, każda ekipa jest ważna, kiedy możemy pomóc Wielkiej Orkiestrze. Dlatego wpłacam do Eskarbonki od Mastercard, którą założyła Mruwa. O ta! Wpłacaj do Eskarbonki od Mastercard i wspieraj z nami Wielką Orkiestrę.
Pomagać znów pełnym składem. Bezcenne.
Gdy kogoś kochasz, zrobisz wszystko, by go chronić.
Naprawdę wszystko. Dzięki temu pomidory Mutti zachwycają pełnią smaku.
Jestem Francesco Mutti i nikt nie kocha pomidorów tak jak ja.
Mutti. Jedna rodzina, wspólna pasja. Pomidory.
Oto zły cholesterol. Przenika do naczyń krwionośnych i powoduje ich zwężenie. Na szczęście jest Optima Cardio. Zawiera sterole roślinne, które znacznie blokują wchłanianie cholesterolu i obniżają jego poziom. Optima Cardio. Blokuj zły cholesterol.
Przepraszamy, że nasze parówki są tak dobre, że podjadasz je dziecku z talerza.
Dolina Dobra.
No, u nas nasiona przechodzą kontrolę.
Ale że co?
Dziś biznes Jasieńku zakończy się fiaskiem. Nie każde nasionko może być kujawskim. Tylko dobre ziarno najwyższej jakości w kujawskim oleju gości.
Gazdo, a internet u was na kwaterze hula?
Hulo, panocku, światłowód mamy.
A w salonie hula?
Też hulo.
A na piętrze?
Tam to dopiero hulo, że hej.
A śnieg będzie?
Śnieg? Też hulo.
Śnieg będzie albo nie, ale światłowód jakości Orange będzie na pewno. Teraz za dodatkowe 35 zł miesięcznie. Przenieś plan komórkowy do pakietu ze światłowodem i zyskaj tablet za złotówkę. Orange daje więcej. Zapraszamy do salonów i na orange.pl.
O ludzie, to ja chyba pohulam w domu.
Orange.
Młodszy wygląd skóry w 7 dni? Wybierz nowość Neutrogena Retinol Boost dla nawilżonej i jędrnej skóry, mniej widocznych zmarszczek i redukcji przebarwień. Unikalna formuła z czystym retinolem. Zobacz widoczne rezultaty z Neutrogena Retinol Boost.
Sponsorem transmisji 32. finału Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy jest mBank. Sponsorem transmisji 32. finału jest Mastercard, dostawca technologii e-skarbonki.
Na program zaprasza sponsor, operator sieci Play, dostawca światłowodu.
Play.
A ja witam teraz bardzo wszystkich tych, którzy nas oglądają na TVN, na TTV. Moi drodzy, tym razem nie powiem, ile mamy w tym momencie na koncie pieniędzy, ponieważ nie ma nade mną tej błyskającej, cudownej plazmy, na której to się wszystko ukazywało. Jestem na scenie, na tej scenie już za kilkadziesiąt minut, a nawet trochę krócej. Światełko do nieba, za mną tutaj.
Mogę się do konkretnej osoby się odnosić. Pani wraca do sprawy tutaj.